Przed nami 523 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Yaman najpewniej zainwestował w dobry abonament. Będzie ciągle dzwonił do Seher. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 523 odcinku Emanet, Dziedzictwo, odcinek 523 w poniedziałek, 24 marca 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 523 odcinka serialu Dziedzictwo. Ali w ostatniej chwili powstrzymuje Yasemin przed zabiciem Ertugrula i informuje dziewczynę, że Duygu przeżyła. Chociaż Yasemin wstydzi się spojrzeć siostrze w oczy, Ali przekonuje ją, że powinna przy niej być. Postanawiają jednak ukryć przed Duygu fakt, że to Yasemin poinformowała Ertugrula o policyjnej akcji, przynajmniej do czasu, gdy policjantka odzyska zdrowie. Duygu cieszy się, widząc troskę i miłość młodszej siostry. Zuhal oprowadza Seher po jej nowym domu. Musi ją jednak zostawić ze względu na obowiązki w klinice. W nowym domu Seher czuje się bardzo samotna i tęskni za Yamanem, szuka pretekstu, żeby do niego zadzwonić, on jednak ją wyprzedza. Aby upewnić się, że Seher będzie wygodnie i bezpiecznie, podczas rozmowy telefonicznej sprawdza z nią stan techniczny domu. Aziz nie przestaje drążyć przeszłości Yamana i Seher. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.